Samochody przednionapędowe, skrótowo zwane także F W D, są praktycznie najpopularniejszym segmentem, który jest dostępny wśród wielu producentów. Wynika to z praktycznych zastosowań, jak chociażby większa przestrzeń dla pasażerów. Również liczą się tutaj pewne względy bezpieczeństwa, bo w pewnej teorii samochód taki jest łatwiejszy w prowadzeniu się w gorszych warunkach od innych samochodów z klasycznym układem napędowym, czyli R W D. Jak zatem jeździć takim samochodem, aby nie tylko w pełni wykorzystać jego potencjał na torze, ale przede wszystkim mieć świadomość i pełną kontrolę nad wszystkim, co się z nim dzieje? O tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Damian Lempart. Zapraszam. Wielu producentów oferuje mnóstwo modeli samochodów przednionapędowych w sportowych wydaniach. Na rynku mamy takie modele jak na przykład Honda Civic Type R, Renault Megane R S lub Clio R S, Hyundai i trzydzieści N, Ford Fiesta E S T, Cupra Leon, Golf G T I oraz wiele innych. Wraz z popularnością samochodów F W D oraz chęci ich popularyzacji przez producentów powstawały także liczne puchary wyścigowe opierające się o te samochody, włącznie z najszybszą kategorią, jaką jest obecnie T C R. Wbrew wszelkim opiniom, czy bardziej stereotypom, samochody te wcale nie muszą się wykazywać w pełni podsterownością, a wręcz przeciwnie. Duża dysproporcja ciężaru między przednią a tylną osią w połączeniu z nagłym spadkiem przyczepności na tej tylnej osi w zakręcie może doprowadzić do bardzo nerwowego poślizgu nadsterownego, który wcale nie będzie łatwiejszy w wyprowadzeniu. Chcąc nie chcąc, samochodów F W D będzie znacznie więcej na rynku, zwłaszcza na etapie entry level lub amatorskim. Dlatego też warto znać specyfikę tych samochodów w praktyce. Wskazówki te sprawdzą się dla Was na każdym szczeblu i wariancie ścigania się, wliczając to motorsport oraz simracing. W ramach mojego doświadczenia w ostatnich latach z samochodami przednionapędowymi, czy także aktualnej pracy jako kierowca i trener przy samochodzie t-, klasy T C R razem z zespołem Specscar Racing, pomyślałem o tym, że podzielę się paroma wskazówkami. Przejdźmy zatem do konkretów. Zachowanie prawidłowego balansu samochodu. Przednionapędówki konstrukcyjnie nie są tak dobrze zbalansowane, ponieważ większość ciężaru jest bliżej przedniej osi, natomiast tylna oś jest znacznie lżejsza. Często ta proporcja wynosi coś w okolicach siedemdziesięciu do trzydziestu. Dla przykładu, dla samochodu, którego masa własna wynosi na przykład tysiąc trzysta kilogramów, siedemdziesiąt procent ciężaru przypada na przednią oś, natomiast cała reszta na tylną oś.
W praktyce ma to duże znaczenie podczas jazdy w zakrętach. Opony, jako jedyny element mający styczność z nawierzchnią, po której się poruszasz, mają znacznie większe obciążenie na przedniej osi względem tylnej. Co więcej, oprócz obciążenia wynikającego z nacisku na podłoże, przednia oś jest także odpowiedzialna za skręcanie oraz napędzanie się. W efekcie można dużo szybciej osiągnąć lub także przekroczyć limit dostępnej przyczepności. Przechodząc do konkretów, ważne jest to, aby możliwie dociążać tylną oś podczas jazdy, zwłaszcza w zakrętach. Można to zrobić poprzez delikatne dodanie oraz przytrzymanie gazu w samym zakręcie, ale nie na tyle, by miało to doprowadzać do wyraźnego wypłużania przodu. Już nawet dodanie i przytrzymanie tego gazu na poziomie dziesięciu bądź dwudziestu procent może odegrać kluczową różnicę w tym, czy utrzymasz się w zakręcie, czy nie. Im gorsze warunki, tym większe znaczenie to będzie miało, ponieważ nadmiar przyczepności oraz to, jak dzisiaj zaawansowane są konstrukcyjnie samochody oraz opony, potrafią wiele wybaczyć z zakresu braków w technice jazdy u kierowcy. Technika ta będzie miała zastosowanie w praktycznie każdym samochodzie, niezależnie od rodzaju napędu. Jednak w F W D, ze względu na wcześniej wspomnianą dysproporcję w rozkładzie masy, może to być bardziej odczuwalne. Wynika to z tego, że niezależnie od rodzaju samochodu, przynajmniej z tych powszechnie używanych, każdy z nich ma w zasadzie silnik i cztery koła oraz bazowo zachowuje się podobnie, w zależności od tego, jak operujesz jego balansem. Dopiero później w grę wchodzą różnice konstrukcyjne, jak chociażby rodzaj napędu i jego umieszczenie razem z silnikiem, nie wspominając już o różnicach konstrukcyjnych w zakresie zawieszenia. Skorygowanie toru jazdy. Praktycznie każde auto oraz opony są tak skonstruowane, że swoje właściwości jezdne mają najlepsze wtedy, kiedy jedzie się na wprost. Wiem, również tutaj nie odkryłem Ameryki, ale jak się to przekłada na technikę jazdy? W taki sposób, że powinna być ona dobierana tak, aby możliwie skręcać przez możliwie jak najkrótszy czas. Tak jak już wspomniałem o tym, jak mocno są obciążone przednie opony w samochodach F W D, z tego powodu samochody te wymagają zwrócenia większej uwagi na ten aspekt niż normalnie. W praktyce linia jazdy znacząco się nie zmieni względem przejazdu na przykład samochodem R W D. Jednak przez dużo cieńszą granicę przyczepności kół, tych przednich oczywiście, głównie w przypadku ciaśniejszych lub wydłużających się zakrętów, warto rozważyć linię jazdy w kształcie litery V lub kopniętej litery L. W wielu przypadkach chodzi o to, aby jak najszybciej uciec z zakrętów, niżeli by miało się w nich zostawiać nich za długo, trzymając typowo książkową lub geometryczną i niekoniecznie skuteczną linię jazdy. Precyzyjne hamowanie oraz trail braking.
Samochody F W D mają większą tendencję do podsterowności, ale nie oznacza to, że one gorzej skręcają czy rotują w kierunku zakrętów. W wielu przypadkach dużo przednionapędówek może to robić znacznie skuteczniej od innych samochodów. Niezwykle ważnym elementem jest to, aby wspomóc samochód poprzez dociążenie przedniej osi w zakręcie. Można to zrobić na przykład za pomocą tak zwanego coastingu, czyli jazdy na puszczonym gazie i wejścia w zakręt w taki sposób, lub za pomocą trail brakingu, czyli wciśnięcia i przytrzymania hamulca podczas wchodzenia w zakręt. Jedna lub druga metoda zapewni nam to, że chwilowy środek ciężkości przeniesie się bardziej na przednie opony, zapewniając im dodatkowy, ale nie nadmierny nacisk. Dzięki temu samochód nie będzie aż tak przyklejony do podłoża przez tylną oś. Finalnie całość dobrze współgra w zrotowaniu samochodu w wyznaczonym kierunku. W przypadku hamowania ważne jest to, aby wcisnąć i przytrzymać pedał hamulca, aby samochód zdążył zwalczyć swoją bezwładność i wykonał pożądany przez nas ruch. Wielu kierowców popełnia ten błąd, że hamują albo za mocno, albo za krótko w postaci pojedynczych nacisków bądź tapnięć, tak samo jak miałoby się wciskać przycisk na joysticku. W takiej sytuacji samochód jedynie przez chwilę będzie hamować, ale nawet nie zdąży choć na ten moment dobrze przenieść chwilowego środka ciężkości naprzód, bo wróci on do swojego pierwotnego położenia. Dlatego tak istotna jest tutaj precyzja hamowania, o której wspominałem. Dodatkową zaletą tej techniki jest to, że dzięki temu będzie można z reguły tak samo skutecznie wejść w zakręt przy zachowaniu mniejszego skrętu kierownicy. Skoro mowa o mniejszym skręcie przednich kół, do dyspozycji zostanie z reguły większy zapas przyczepności do wykorzystania na to, aby szybciej i mocniej przyspieszać. Na dodatek warto rozważyć tutaj technikę hamowania lewą nogą, o której dowiesz się więcej w moim poprzednim materiale. Z samych podstaw na dziś to byłoby na tyle. Wskazówki te mają zastosowanie w pełni w prawdziwym motorsporcie, jak i również w simracingu, praktycznie niezależnie od tego, czy mowa o iRacing, Assetto Corsa, rFactorze czy czymkolwiek innym, co jest dostępne na rynku. Wspomniane techniki i zasady sam stosuję osobiście, a także szkolę z tego zakresu moich podopiecznych. Natomiast jeśli miałbym dodać coś od siebie, na sam koniec, kluczem do sukcesu w samochodzie F W D jest przede wszystkim zachowanie cierpliwości i jeszcze większej precyzji w zakresie tego, co się robi za kierownicą. Mam nadzieję, że materiał ten będzie dla Ciebie wystarczająco pomocny, aby co najmniej zrozumieć podstawy skutecznej jazdy samochodem przednionapędowym. Jeśli jednak znajdziesz się pod przysłowiową ścianą i będziesz potrzebować wsparcia w tym, aby znaleźć brakujące ułamki sekund do rywali, z pewnością pomogę Ci osiągnąć wyższy poziom i sukces.
Z miłą chęcią zapraszam Cię na zajęcia indywidualne, które realizuję na prawdziwych torach w Polsce i Europie, a także między innymi w simracingu, w centrach simracingowych, jak i również online. Już wkrótce na moim kanale pojawią się nowe materiały dotyczące techniki jazdy. Jeśli uważasz, że ten materiał jest wartościowy i może pomóc nie tylko Tobie, ale także komuś, kto pracuje nad poprawą techniki jazdy, będę wdzięczny za jego dalsze udostępnienie. Natomiast jak masz jakieś pytanie, śmiało możesz się ze mną skontaktować mailowo lub napisać to pytanie w komentarzu poniżej. Z tej strony Damian Lempart. Do zobaczenia na torze oraz w następnym odcinku. Cześć!